Witajcie na kanale Mamma Mia. My przed chwilą przyjechaliśmy właśnie tutaj do parku. Jak możecie zauważyć, jesteśmy w parku tuż pod samym napisem Hollywood. Jest to miejsce bardzo znane, gdzie przyjeżdżają turyści robić sobie pamiątkowe zdjęcia. Natomiast dla nas jest to tylko piętnaście minut od domu, więc my często tutaj przyjeżdżamy właśnie z Miją, aby mogła się wybiegać i wyszaleć. Zwłaszcza że oprócz tej części, na której ja siedzę, która jest tak naprawdę częścią e, dla piesków, bo jest to psi park, gdzie mogą właściciele e, przyjechać ze swoimi e, pupilami, żeby się e, wyszalały. Mamy również drugą część, po drugiej stronie naprzeciwko mnie, i jest to część dla dzieci, gdzie jest e, plac zabaw i właśnie tutaj Mija uwielbia się bawić. Ja, korzystając z okazji, że właśnie Mija szaleje tam na placu zabaw z tatą, stwierdziłam, że nagram dla Was krótki filmik. Dlatego, że mieszkamy w Los Angeles, często moi znajomi pytają mnie, czy ja miałam okazję widzieć bądź spotkać kogoś znanego, sławnego. Stwierdziłam, że może kogoś z Was to zainteresuje i szybko Wam o tym opowiem. Pierwszą osobę, jaką spotkaliśmy znaną, przynajmniej u nas w Polsce, zdarzyło nam się spotkać właśnie tutaj w tym parku. Było to w zeszłym roku, kiedy jeszcze nie musieliśmy nosić maseczek, albo i nawet jeszcze wcześniej. Mija wtedy była malutka, siedzieliśmy gdzieś tam dalej w parku na kocyku i w pewnym momencie do nas przybiegł, jak to w psim parku, piesek. Piesek był bardzo przyjacielski, chciał się bawić, przyszedł do nas na kocyk, natomiast ja oczywiście a, przewrażliwiona tym, bo czasem słyszymy różne historie, że pies zaatakował dziecko, gdzieś go pogryzł i tak dalej. Wiadomo, że jestem no, przewrażliwiona, więc pierwsze co zrobiłam, do pieska powiedziałam słowo spadaj w języku polskim, ale tak bardziej um, Mocno, mo-, bardziej wyraziście. No, było to nie, niezbyt ładne, wulgarne słowo. Mój pies po prostu, mój mąż odgonił tego pieska z naszego koca i siedzieliśmy sobie dalej. Ja siedziałam tak, jak siedzę tutaj tyłem i nagle usłyszałam, że ktoś rozmawia przez telefon w języku polskim. Lekko odwróciłam głowę, bo powiem Wam szczerze, że język polski a, rzadko słyszymy tutaj, e, u nas, e, w Los Angeles. Nawet jeśli są jacyś Polacy, to oni bardzo często rozmawiają już w języku angielskim. Więc kiedy ja słyszę ten, e, język polski, jestem tak naprawdę wyczulona na niego, to zawsze zwracam uwagę. Odwróciłam więc głowę i zobaczyłam, że jest tam kobieta, rozmawia w-, przez telefon i mówię do mojego męża, wiesz co, ten pies, który był u nas na kocyku, chyba należy właśnie do tej Polki. Mówię, mam nadzieję, że ona nie słyszała, jak ja brzydko do niego powiedziałam. Ale siedzimy dalej. Nagle mój mąż mówi do mnie tak, wiesz co, ta Polka to jest chyba ta aktorka, która grała w Pustyni i w Puszczy. Odwróciłam się, patrzę, zaczęłam się śmiać. Ja mówię, nie w Pustyni i w Puszczy, tylko Zosię w Panu Tadeuszu. No i okazało się, że to była e, Alicja Bachleda-Curuś razem ze swoją psinką, synem i z jakimiś tam znajomymi bądź dziećmi. I powiem Wam szczerze, e, mnie zrobiło się naprawdę tak głupio. No jak ja mogłam się tak zachować, jak ja mogłam coś takiego powiedzieć. No i powiem szczerze, że no miałam po prostu nauczkę na przyszłość i już więcej tak nie robię, nie zachowuję się, bo to jest nieładne. E, I co do Ali, powiem tak. Gdyby nie rozmawiała po, w języku polskim, ja bym jej na pewno nie poznała. Wiadomo, że ona ma takie charakterystyczne rysy twarzy, natomiast e, była ubrana na sportowo, w okularach, włosy spięte i zwykła, normalna kobieta, mama z dzieckiem i z psem na spacerze. Także powiem Wam bardzo pozytywnie, normalne, zwykłe życie. Druga sytuacja była bardzo podobna, ale to już było, kiedy chodziłam z Miją na, na spacery kilka miesięcy temu. A w, można powiedzieć, przez dwa, trzy tygodnie chodziłyśmy mniej więcej o podobnej porze na spacer. I pewnego dnia w naszym parku, który jest koło nas, no gdzieś około pięciu minut, nazywa się on Runyon Canyon Park, e, nagle usłyszałam kogoś, że rozmawia w języku polskim, więc ta sama sytuacja. Odwróciłam głowę i zobaczyłam, że, e, no, że to jest nasza polska aktorka Weronika Rosati. E, I tak samo jak w przypadku e, pani Alicji, e, również e, ubrana na sportowo, po prostu totalny luz, e, włosy spięte, po prostu ona wypoczywa, relaksuje się i powiem Wam szczerze, że czasem moi znajomi mówią do mnie, kurczę, powinnaś podejść, zagadać, poprosić o zdjęcie.
E, ale ja stwierdziłam, że ja tak naprawdę szanuję to, że oni mają tutaj tak zwany święty spokój, odpoczywają od tych wszystkich ludzi, którzy są nachalni, chcą z nimi zdjęcia, później wypisują jakieś bzdury w internecie, więc ja szanuję, mm, szanuję ich, szanuję to, że po prostu, e, oni mają tutaj zwykłe, normalne życie i ja nie podchodzę, nie zagaduję. Natomiast ktoś, e, by mógł zrobić inaczej, może sami wy zrobilibyście inaczej, możecie mi napisać w komentarzu, jak byście się zachowali w takiej sytuacji. E, może ja skorzystam z jakichś rad na przyszłość. E, oprócz tych dwóch pań również, e, mm, jeszcze przypomniała mi się jedna kolejna, e, nasza pani znana, może ona już nie jest aktorką, ale bardziej tancerką, e, czy redaktorką, prezenterką, e, telewizyjną. E, I jest to Ida Nowakowska, którą mieliśmy okazję widywać wręcz co tydzień w naszym polskim kościele, w naszej polskiej parafii w Los Angeles. I ona tam przychodziła ze swoim mężem. I powiem szczerze, czasem bywało tak, że staliśmy w kościele, ja, mój mąż, na przykład Ida i jej mąż, totalnie ko-, obok siebie. Czasem staliśmy gdzieś za nią, mijaliśmy się i tak dalej. Także również, e, zwykła, normalna, sympatyczna, życzliwa osoba. Ona dodatkowo się czasem udzielała w kom-, e, w, w kościele, także naprawdę bardzo pozytywnie. Także takie, takie miałam przykładowo zdarzenia. Oprócz tego jeszcze tutaj u nas na górkach w Hollywood mieszka Iza Miko, przez jakiś czas, e, była Edyta Górniak, Feed Lovers, także naprawdę a, te znane osoby tutaj lubią przyjeżdżać, przebywać przez jakiś czas, także można ich spotkać. Jeśli chodzi o osoby, e, zagraniczne, można powiedzieć już takie bardziej znane na całym świecie, a, widzieliśmy na przykład podczas premiery filmów na Hollywood, e, aktora, e, który się nazywa Will Smith. Widzieliśmy Antonio Banderasa, mój mąż kilka razy widział koszykarzy N B A, a w sklepie, do którego chodzimy na zakupy, takie zwykłe spożywcze, bardzo często widujemy, e, bliźniaków z filmu tanecznego, muzycznego Step Up, e, takich dwóch szczupłych, wysokich panów. To oni są bardzo charakterystyczni, więc pewnie ich kojarzycie. I oni również do sklepu przychodzą normalnie tak jak my, a, normalnie robią zakupy i powiem szczerze, raczej jakoś szczególnie ludzie na nich uwagi nie zwracają, ale myślę, że to jest z tego względu, że oni też nie są aż tak mega, mega popularni. Na koniec, e, powiem Wam jeszcze o sytuacji, która zdarzyła nam się właśnie w tym parku koło naszego mieszkania w Runyon Canyon Park. E, I to było chyba nawet, powiem szczerze, kilka lat temu, bo jeszcze nie było z nami Mi, ja jeszcze nawet wtedy w ciąży nie byłam.
E, poszliśmy rano na ten tak zwany hiking, czyli spacer połączony tam ze wspinaczką, bo tam są górki i tak dalej, różne szlaki do chodzenia. E, I, e, do, są główne dwa wejścia do parku i przy jednym wejściu, w miejscu, gdzie nie wolno parkować, stało zapak-, zaparkowane piękne, nowe, zielone, e, Lamborghini. Chyba tak się mówi, Lamborghini, Lambo. Mój mąż się śmieje, że Lambo stało. E, I, e, zwróciliśmy oczywiście na, na nie uwagę, no bo trudno nie zwrócić uwagi na takie fajne sportowe auto. Ale weszliśmy do parku, poszliśmy na swój szlak i spacerowaliśmy i tak dalej. Po kilku dniach na YouTubie pojawił się filmik. Obok tego, e, samochodu, e, byli, e, paparazzi ze swoim sprzętem, była pani, em, która jest z miasta, która zajmuje się właśnie wydawaniem mandatów, tak zwanych u nas ticketów za złe parkowanie. I właśnie oni rozmawiali z tą panią, czy wiedzą, do kogo należy ten samochód, czy również wystawią mandat. Ona powiedziała, że dla niej to nie ma znaczenia, czyj to jest samochód, bo on nie powinien być tutaj zaparkowany. O ile dobrze pamiętam, ten ticket to było siedemdziesiąt dolarów, a za chwilę na filmiku widzieliśmy, że do samochodu przyszedł Justin Bieber. Więc można powiedzieć, że my gdybyśmy poszli w drugą stronę, w innym szlakiem, to pewnie minęlibyśmy się na wprost z Justinem Bieberem, no ale niestety nie było nam dane. E, w tym samym parku również, e, był widywany Justin, e, Timberlake ze swoją żoną i powiem Wam szczerze, że jeżeli ktoś jakoś bardzo nie zwraca uwagi, nie interesuje się tym światem, e, gwiazd i znanych ludzi, to nie byłby w stanie ich rozpoznać. Oni przychodzą zazwyczaj ubrani, e, w czapeczki, w okulary, są w dresach, w kapturach na głowie, tak aby po prostu móc iść i odpocząć i żeby nikt nie zwracał na nich uwagi. Także, e, my, dlatego że się nie interesujemy, to też czasem, e, mijamy kogoś. Zdarzyło nam się na przykład w galerii tej najbardziej znanej u nas Beverly Center. Ona jest w sumie pierwsza taka, chyba była pierwsza i największa tutaj w Los Angeles. E, mijać ludzi, na których, em, oni wyglądali na raperów po prostu po swoim zachowaniu i wyglądzie. Widzieliśmy, że, e, zwracają inni na nie uwa-, na nich uwagę. Oni się rzucali po prostu w oczy w całym tym tłumie, natomiast my w ogóle nie wiedzieliśmy, kto to jest. Także no, mieszkamy tutaj, ale jakoś szczególnie się, mm, tym życiem gwiazd, e, nie interesujemy. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek i jesteście zainteresowani takimi różnymi ciekawostkami z naszego życia, z życia w Los Angeles, w Hollywood, jak to tutaj wygląda, jak nam się żyje, to ja zapraszam Was oczywiście do subskrypcji i oglądania naszego kanału, bo co jakiś czas będę Wam właśnie opowiadać takie różne, e, ciekawostki, będę zabierać Was na nasze różne wycieczki, także zapraszam serdecznie.